A jednak.
A jednak, słuchajcie, okazało się, że trzeba wpaść do sklepu, choćby nawet po zieleninkę dla króliczków, bo jeszcze na dzisiaj mają panowie, ale na jutro już by było kiepsko. A będziemy co prawda w Kauflandzie, ale tam w Kauflandzie nie jest ładna zieleninka, no najwyżej, no taka jakaś, taka jest, wiesz, jakby to powiedzieć, cieniutka, o.
A dlaczego nie? Dajże szansę. Nie jest zieleninkowa, a to ten przystanek, słuchajcie, ten postój to wszystko przeze mnie, dlatego że postanowiłam, że... Znaczy nie postanowiłam, po prostu mam ochotę na paprykę. Ja wiem, że już nie ma tej papryki, to w ogóle historia z papryką to już była <laughs> na książkę napisać.
Porabiana. Uwaga, tajemnicza ta bazuka.
Mhm. Wszystko się tam zmieści. Daj mi to do koszyka, od razu dam. Bez sensu masz tam się wypychać. No i ta papryka już nie ma jej, nie wróciła, ale jest ta inna. Ona jest spoko nawet, także aż dzisiaj mam ochotę na papryczkę, to jeszcze postanowiłam skręcić, bo mamy po drodze. A zobaczymy, jaka
Oferia może też będzie.
oferta świąteczna.
Na wstępie jakieś kajmaki.
Teraz dużo będzie też takich, nie?
No, tego będzie słodkości. O, to jest fajne, patrz. Do kalendarza adwentowego, nie?
No, ja tam tego nie biorę.
No, ale...
O, czekaj.
O.
Zobacz, piernik śliwkowy.
No.
Ale mówię wam, zróbcie sobie piernik. Swój. Możecie go wtedy przekładać czym chcecie.
No tak. Na pewno będzie dużo mniej słodszy, o. Może bym wziął awokado do śniadania, tylko kurde, to są takie, wiecie. Znowu awokada niespodzianki, bym powiedział. Kusi mnie i chyba powiem wam, że nie wezmę. Bo one są takie twardawe jeszcze. Dobra, zaryzykuję tego, bo taki się wydaje dosyć jeszcze w miarę. Tu jest zieleninka, to zobaczymy, jakie są te pęczki. No, to są takie, takie cieniutkie, same malutkie, ho, ho, ho. To jest, jak ja to mówię, dla króliczków na raz, ale dobra. Słuchajcie, wezmę przynajmniej tyle, bo nawet wygląda w miarę. A może po drodze gdzieś będzie inny sklep, to się jeszcze kupi. Po ile mandarynki w dyszce?
8 zł. No, kilogram. Ja to zawsze szukam takiej...
A tu są klementynki? Nie, też mandarynki w siatce, 8 zł, a takie maleństwa, o matko.
Ojej, bardzo małe, no. Dobra, wezmę kilka, bo to...
Ale po ile są jabłka ciekawe, bo wiecie, żeby było porównanie. Tu jabłek nie ma jak na złość. Główny nasz cel dzisiejszej wizyty to papryczka. Nowy słoik.
O, cóż to jest? A to marchewka z groszkiem.
Się papryka konserwowa. Ale widzisz, nawet słoiki są inne.
Wiesz co, ja wezmę sobie taką opiekaną.
Mhm.
I jej tu więcej schodzi, widzę.
Po dyszce.
A to opiekana syzo.
Nie, to jest klasyczna.
A ta? Oha, opiekana. A, bo to jest to samo, co tu, to tam jest.
No.
Dobra, okej, jedna wystarczy. Będziesz jadł?
Nie, ja papryki nie jem. Tu są jabłka dla porównania. No połowa ceny, 5 zł za kilogram. To mandarynki droższe wychodzą. Ale gruszki już 7 zł za kilogram.
Olej mi się przyda, czy do smażenia rybki, nie rybki.
Mówisz, bierzemy.
No, jest promka, nie? Cena przy zakupie dwóch.
7 zł. To bierzemy dwa.
Dobrze czytam?
Dobrze czytasz.
Tak, to się przyda. Karpia trzeba smażyć.
Takie ciekawe patelnie z taką powłoką jakąś. No, patelnia hybrydowa. No fajne są, tylko szkoda, że małe rozmiary, bo powłoka wydaje się bardzo ciekawa w dotyku. I one są po 50 zł, a duże po 70. Ale ładne są. Marzenko, tu są twoje krówki z masłem.
O, to są te?
No chyba te, ja nie wiem. Chociaż opakowanie jakby trochę inne, nie? No ale
Krówka mleczna z masłem, ale chyba to nie jest, chociaż.
3 dychy kilogram.
Mi się wydaje, że to jest to.
No to jest to, to można wziąć.
No. Myślę, że tyle mi wystarczy do jednej kawusi.
Myślę, że to są te, bo opakowanie jest trochę inne.
Co to jest?
Takie bajgle.
Aha, brioszki takie bajgle, ale nie, nie. Dobra, do jednej kawusi starczy.
Jeszcze idę sprawdzić masło, bo ostatnio widziałem w reklamach w telewizji, że ma być promka. Coś tu jest. Przy zakupie 3 po 3,95. No to słuchajcie, bierzemy 3 kosteczki, nie? Masło ekstra 82% tłuszczu mu. Masło bierzemy?
No jasne, jest promka?
Po 3,90, 3,95.
Pokaż.
<clears throat>
82, dobra, okej.
Jeszcze sprawdzę, czy są mielone goździki, ale cynamon jest.
Tu są w całości.
Goździki całe. No właśnie teraz wszędzie są całości. A ja szukam mielonych.
No wiesz, do herbat, nie?
No ja wiem, ale mielone też by były spoko.
No będzie problem. No to już nie ma.
W Kauflandzie też nie było. Zakupy zrobione. Co prawda poszliśmy tylko, słuchajcie, po papryczkę. Ale jak to się kończy, że jest cała torba po prostu. Łącznie
Dobra, nie narzekaj.
z różnymi rzeczami. Nie, poszliśmy po papryczkę i zieleninkę.
Krówki padły, różne inne rzeczy.
Krówki. Ale podobno krówek dawno nie było, dziadek Marian mówił. Ale nie wiem, czy to są te krówki, bo opakowanie jakby inne. Ale wiecie, jak to jest, nie? Na dobrych się zrobiło dobrą opinię, a potem się zmieniło.
Dobra, idziemy.
No nie wiem, może się tylko opakowanie zmieniło. I zaczął sypać śnieżek znowu. Śniadanie przygotowane. Dzisiaj będzie jajecznica na słoninie. Za chwilę sobie ją przetestujemy na żywo. Do tego jakieś resztki jeszcze tu sałatki. No i oczywiście pomidorki, herbatka. Także zajadamy. Smacznego.
Pięknie to wygląda na talerzu. Jak to ładnie pachnie.
Pyszna.
Tak, słuchajcie, teraz myślałem jeszcze, zanim się łączyłem, kiedy ostatnio jadłem taką jajecznicę i wiecie, że to rok temu? Też jakoś przy trakcie jarmarku.
No, bo słonina była z jarmarku.
Ładny smak. Taki dobry. Ładny. Dobry smak, nie?
Fajnie wędzonką czuć.
No.
I tu najlepsza przyprawa sól i pieprz. Nie żadna do zup, bo czasami daję taką, jak mam pieczarki. Ale sól, pieprz.
Właściwie to jest tylko słonina i tam, i cebula. No. I do dużo tej słoninki. Także takie pyszne śniadanie dzisiaj, chociaż widelec sobie wziąłem zarąbisty, ale dzięki niemu mniej zjem, bo on jest taki malutki. Napiszcie w ogóle w komentarzu, jaką wy lubicie jajecznicę, bo jestem ciekawy. Bo jajecznic może być mnóstwo. Może być tylko na maśle, może być z pieczarkami i z boczkiem, może być na szynce, na słonince.
Typowa, nie?
Bardzo ładna, to jak grucha trochę wygląda. W ogóle te deski tu są ładne.
No, ta deska ile kosztuje? Tutaj wisi.
O, i w dotyku ładna jest taka
To jest orzech.
390 zł. No ale ładna w dotyku, nie?
89, no.
Taka nie jest taka szorstka.
No. O ja, fajny. I w ogóle taki nietypowy kształt, nie?
Ta też jest ładna. Jakie tu są piękne filiżanki i kubeczki, Marzenko, zobacz. Poznajesz gościa?
O, w sam raz dla ciebie, bebok. Ale fajne, no.
Ładne. Jeszcze jest taki kubek czarny.
To jest porcelana Bogucice, słuchaj.
Tak, bardzo ładny ten.
Także to już jest i tu już złocenie, wiesz?
A cena? 47 zł. No to wcale nie jest drogo, ci powiem.
No nie, absolutnie. A jeszcze z talerzykiem chyba, nie?
No ile ja dałem ostatnio za ten kubek?
Ten bebok był?
Tak. Nie, to z talerzykiem jest ta filiżanka. O, ten jest ładny. <gasps> No ten jest przepiękny. Ten już.
Nie no, 55 zł kosztuje.
A widzisz, a ten ile? 67, widzisz? Bo już ma inny kształt.
Pięknie, bo ma ładny kształt i jeszcze tutaj ma takie delikatne, widzisz?
Tylko do zmywarki się nie nadaje, bo jest złocony.
Myślisz?
Nie. Ale ten jest piękny.
No, ładny ma kształt. No Marek.
Jeszcze są takie.
A to już nie to.
Nie.
Nie, to już jak coś ci wpadnie w oko.
Ale mamy w ogóle beboki, ci powiem.
Tak, ty masz beboka, ja mam frelkę i jeszcze ty masz kary, nie? Te róże.
Coś, co w naszej kuchni by się przydało. O, proszę, kanka na mleko.
Ale to jest chyba bardziej dekoracja, chociaż nie wiem. Nie no, chyba da się w tym mleko spokojnie dać. Na kiszonki, słuchajcie, tu na kapustkę. Tu by kapustka piękna wyszła.
No.
W tym, no.
Ale 307 zł to.
No, takie kamionki są drogie, ale patrz jak ładnie.
I jakie tu ogóry by były fajne, nie? Kiszone.
Ogóry czy na przykład kapustka. Bardzo fajne. Te gruchy ceramiczne też niczego sobie. 61 zł. Taka duża, mniejsza 34 zł, ale ładnie wyglądają. Ładne też są, nie te?
Piękne. W ogóle takie, na przykład taka rzecz może być piękną ozdobą też do kuchni. W ogóle tego typu naczynia, ale no warunek, żeby...
Ale nie do nowoczesnego wnętrza.
No nie, to musi być właśnie to.
No musi być cegła.
Widzisz, jak to się gra? Cegła i takie naczynia, to jest to, ale trzeba mieć jeszcze miejsce, nie? No to jest warunek.
Mamy ceramikę różnego rodzaju. <clears throat> Na przykład taki talerzyk. No ładnie się prezentuje. Ale to jest już taki, wiecie, jak jakaś masówka ewidentnie. Do mikrofali, do zmywarki, do jedzenia. No ładnie wygląda, bo nie można powiedzieć.
Tutaj taka patera, nie?
Ale cenowo nie wiem, jak to wychodzi. No ta patera 100 zł.
A nie ma tutaj na tym?
Wiesz co, może na kartoniku jest.
Aha, no to czekaj, tam jest więcej talerzyków.
Ale to trudno. Ja wiem, to jest chyba zestaw. No nie powiem wam. Chociaż nie, moment. Jest 120 zł.
Ale to jest więcej talerzyków.
Chyba 6, ale nie 3 może.
Nie, chyba nie. 3.
No, 3 talerzyki.
Raz, dwa, trzy. No.
O, te pamiętam filiżanki w tamtym roku oglądaliśmy. No to powiem wam, że Bebok jest dużo ładniejszy. A ta 32 zł. Nacieszyliśmy oczy. Coś tam wpadło do koszyczka. A teraz słuchajcie, idziemy nacieszyć podniebienia. Idziemy na strefę z pysznym jedzeniem. Już tam kątem oka widziałem, że naprawdę wybór jest dosyć duży. To?
Clock is striking 12 when I'm fast asleep. Down the chimney, broad and black, with your pack you'll creep.
Cóż tu mamy ciekawego? Stare opactwo w Rudach. To jakieś krówki może będą, tak mi się wydaje.
Tak, no masz, krówka rudzka.
O, teraz dopiero zauważyłem.
No, albo w takim opakowaniu, albo w takim.
Ja takie opakowanie, 40 zł to, a to 15. No ale myślę, że jeszcze jest taka wersja, półkilowa chyba, nie?
Taka wersja. Tak, tak.
A ta w jakiej cenie?
Czekajcie, już 25 zł.
No ale to zależy, czy wam zależy na opakowaniu.
Ale one są dobre, te króweczki.
To można na przykład wykorzystać, słuchajcie, potem na kawę. Pojemniczek.
No można. Ej, nie, to jest skarbonka chyba.
Aha, czyli na kasę. No na to nie, no to już rozumiem, czemu taka cena. A tu mamy różnego rodzaju ciasteczka. Nawet mamy, patrz, ziarno orkiszu.
Ale nie tylko, zobacz. Aha.
Do.
Sucharki orkiszowe maślane z makiem. Niektórzy dodają sucharki właśnie do makówek, nie?
Tak, niektórzy na sucharkach robią.
Zamiast chałki.
A co to za pierniczki są? Ciekawe.
A, no to są bardzo fajne pierniczki. Orkiszowe ciasteczka korzenne.
Może weźmiemy na spróbowanie. Fit są.
13,50.
Tylko 13,50 kalorii mają?
Nie, cena. Orkiszowe serca. 13,50
No to które ładniejsze serca, czy takie?
A tu na przykład są z migdałami orkiszowe.
O, te są też ciekawe.
No, one są chyba z sezamem, tak.
Z sezamem chyba. No to które bierzemy na spróbowanie?
No nie wiem, Marku, to ty jesteś testerem.
Serduszka czy te? Dobra, to ja słuchajcie, proponuję to. Bardzo ładne. Już mamy różnego rodzaju przetwory. Cytryna w rumie. Jeszcze ją mamy, słuchajcie, kupiliśmy ją w tamtym roku w miodzie, a my mamy w rumie. To chcesz w miodzie, to sobie weź.
W miodzie mówię.
Nie, my mamy w rumie.
No właśnie, no.
Aha, to jest w miodzie. No to dobra. To może tu gdzieś jest w rumie, no nieistotne, ale nie ma tych syropów do herbat, widzę. Paszteciki. I mamy tak, pasztet wieprzowy z żurawiną, z morelą, klasyczny. Nie wiem, aha, jest 45 zł opakowanie takiego paszteciku, a ten jest po 30 zł. A bo ten jest z dziczyzny. To już wszystko jasne, czemu droższy. O, sery. I te sery sobie weźmiemy, w tamtym roku mieliśmy przepyszne, nie? Ten ostry jest rewelacyjny. I tu jest jeszcze jakiś taki inny.
To jest chyba z kurkumą.
Po 18 zł, no.
Tak mi się wydaje.
I on był średni chyba, nie? I oczywiście wędlinki różnego rodzaju. Kindziuk jest z jelenia, szynka z dzika. I tam są schaby ładne.
Ale tam patrz, był nie wiadomo jak.
I inne wędlinki. Coś chyba wpadnie tu dobrego.
Nie mam ceny.
Marzenka coś tu odkryła, ale jak ładnie udekorowana.
No, przepiękne.
Strucla z makiem, z lukrem. I widzisz? No i też pęknięta. No nie ma opcji. Tylko że jest przykryta tym lukrem. Ale nie wiem, w jakiej cenie jest ta strucla. W jakiej cenie ta strucla?
70 zł.
Cała, tak? Aha, 7 dyszek za taki kawałek. No i są zakupy, jest serek, jest polędwiczka, nie?
Nie, to jest schab.
A schabik wędzony.
A, Marek, naprawdę.
To jeszcze idę po ten, po Gaspar. Michał wzięła Gasparo? Gaspara?
Poleci czy zaprawa korzenna?
O, i to słuchajcie biorę, to jest rewelacyjne.
Jeszcze widzę, że jest.
No to chcesz sobie wyjść.
A nie chcę.
Słuchajcie, to jest rewelacja, to jest takie dobre. To schodzi u nas, w jakiej to cenie? 35 zł, ale no jakościowo naprawdę porządne. Trochę tego udało nam się, słuchajcie, kupić. Koszyczek jak w Lidlu, lepiej gdyby to były takie koszyki wożone.
No, naprawdę, jak w Auchanie, nie? Bo byśmy <laughs> jeszcze mieli więcej tego.
Ale jest dużo tych rzeczy.
Dużo rzeczy.
Jest dużo, ale w tamtym roku wydaje mi się, że tego wszystkiego było więcej.
Były takie jako jeszcze ta czekolada tam była taka z dekoracjami.
Ale... A ten krem?
No.
Nie.
Ale krem to
Jest krem? Ale w sklepiku może będzie.
ale i tu były dżemy.
No naprawdę, słuchajcie.
Ale ja wam powiem, że to może być spowodowane też tym, że to jest pierwszy dzień dzisiaj.
Może.
Że to jest, dopiero się rozkręca i jeszcze, jeszcze, no.
Także może jeszcze tu skoczymy, aż mi się fryzura zaburzyła.
Naprawdę. Dobra, idziemy do kasy teraz.
No.
Ach, witamy Was. Wróciliśmy z jarmarku. Uwaga, uwaga, widać dechę?
Widać.
Widać?
Pięknie.
Za chwileczkę będzie szybciutki test, bo jeszcze nie robiliśmy testu. Ale tutaj kilka komentarzy, dokładnie jeden i jeszcze podkomentarze. Pani Grażyna nam pisze bardzo często bardzo cenne rzeczy i o zdrowiu, o właściwościach, o odżywianiu, właściwościach różnych potraw, pokarmów i tak dalej, różnych rzeczy do jedzenia. Patrzę, czy działa mój mikrofon, ale działa. No i pisze pani Grażyna, i ciągle słodycze na pierwszym planie, a na kolację węgle. No takie nic przecież, prawda?
Pani Berenika jej też tam wtóruje. Proszę się nie dziwić, przecież ten kanał kręci się wkoło jedzenia i chodzenie po sklepach. Chodzenia po sklepach. Jedzenie jest na pierwszym miejscu. Na nic zda się pani uświadamianie. Niektórych ludzi nic nie obchodzi, co wkładają do ust, jaki jest tego skład, a potem zastanawiają się, czemu nie mogą schudnąć lub czemu chorują. Widocznie chęć jedzenia jest silniejsza. Zawsze można zażyć lekarstwo, prawda? Można żyć dalej. Pani komentarze są bardzo trafne i dobrze pani radzi, ale chyba nie trafiają do odbiorcy. I pani jeszcze Grażynka odpowiada, pani Berenice, też tak uważam. To są fajni ludzie, ale bardzo sobie szkodzą. A ja myślę jak medyk, to nawyk z pracy, nie umiem być inna. Pierwsza sprawa, no ja mówię, pani Grażyna naprawdę pisze fajnie komentarze i zwraca nam uwagę, no i to jest też cenne, bo dzieli się swoją wiedzą, no to jest dla mnie, no ja to tak odbieram. I za wszystkie takie troski bardzo serdecznie dziękujemy, za to, że po <laughs> prostu zwracacie nam uwagę, a nie jedzcie i tak dalej. Ale ostatecznie, słuchajcie, to, że my pokazujemy nasze talerze, nasze jedzenie, to my nie chcemy konkretnie usłyszeć od Was tej oceny tego talerza, nie? No jak ja dzisiaj zamówiłam golonko, słuchajcie, no sorry, ale ja lubię golonko. <laughs> Ja wiem, ja sobie pogadam.
Ale ty gdzie to golonko jest?
No w lodówce.
A, bo już myślałem, że się zgubiło.
Nie zjadłam całego, no naprawdę się nie dało, bo jak sama nazwa z menu wskazuje, to jest górnicze, nie?
Golonko.
Dla grubiorza, ale było przepyszne. Zjadłam tyle, ile mogłam, więcej nie dałam rady. Zostało na talerzu, bo obrałam to mięsko, została kość wielka, kapucha i to puree. Ale proszę nas też nie oglądać na zasadzie wybrakowania. Ktoś przewija, o jedzą, stop. Ktoś przewija, o drugi raz jedzą, stop, nie? Bo na tym kanale nie tylko przecież jest jedzenie, talerze i zakupy spożywcze.
No jeszcze kubeczki.
No nie, myślę, że też inne rzeczy pokazujemy. Ostatnio nawet bombki zrobiłam fajne. Czy pani je widziała? Pani Berenika? No.
Znaczy, ja może się odniosę tak, nie odniosę się do komentarzu, no nie, ale jak już słyszałem, co Marzenka czyta, to już od razu musiałem, bo się uduszę.
A Marek miał nie przyłazić, a przylazł. Tak?
Nie odnośnie pani byłej doktor, tak, czy obecnej, no medyk, no nieważne.
Nie no, pani jest jako medyk ma takie, no i ja się nie dziwię.
Dobra, i rozumiem. I tu akurat takie jest jej zdanie, wiecie, no jak to mówią, w każdej branży człowiek na coś zwraca szczególną uwagę, nie? Natomiast ten drugi komentarz, że ten kanał się kręci wokół jedzenia, szanowna pani, jak pani stoi w sklepie, a ktoś przed panią kupuje na przykład napój wyskokowy w buteleczce, czy pani mówi tej osobie, po co to kupujesz?
My pokazujemy pewne rzeczy i właśnie niestety, ale widzowie, oni uważają, bardzo wielu jest takich widzów, no że jak pokazuję, to ja se mogę skrytykować chyba, nie?
I co w związku z tym? Ale to...
Odnieść się do tego.
No i dobrze, krytykuj sobie, człowieku, ile chcesz, ale spróbuj to wdrożyć w życiu codziennym w sklepie, na ulicy.
I wtedy zobaczysz, jak się fajnie krytykuje. To ktoś też cię skrytykuje, różna może być reakcja, no bo nie wiadomo, czy ktoś już nie jest.
Ale słuchajcie, ja powiedziałam, no wiecie, my świadomie pokazujemy i po prostu nasze życie, nasze talerze.
Ale kto nie je? Ludzie, kto nie je?
Ale po prostu, no, bez przesady, nie?
Słuchajcie, ja się dzisiaj rano przy śniadaniu odniosłem do tej kobiety, która już niestety odeszła. Zdrowo żyła, jak podobno się mówiło, wszystko eko, sreko, fit i w ogóle. No i koniec. No i słuchajcie, nie ma mocnych. A ktoś może wpierdzielać non-stop jakieś tłuszcze i dożyje 80. No i co wtedy? Ta wędlinka jest fenomenalna.
Schab. Słuchajcie, schab, bo szynka już nie była rewelacyjna tamta. Nie wzięliśmy szynki.
Ostatnio też była taka mokra.
Schab suchutki.
Popatrzcie, jak to wygląda, jak to smakuje.
Jutro na śniadanie.
No.
Chyba. <laughs>
I znowu będą jeść.
Natomiast jeżeli chodzi o te dwa sery, dla mnie ten naturalny jest lepszy, bo jest po prostu delikatny. To jest taki wędzony, ala wiecie, jakbyście po krupówkach. No tak.
Pojechałaś.
No dobra, nie.
Na krupówkach farbowane.
No dobra, no przepraszam, ale <laughs> pojechałam.
A tu? Powiem wam mocno.
Natomiast ten już gorzej, bo on jest ostry, nie?
No, ale on jest w płatkach papryczki chili.
Jest pyszny, ale już... O! Halo!
Słuchajcie, pamięcią się wróciłem do roku ubiegłego, jak robiliśmy remont i właśnie ten ser jedliśmy na śniadania.
O kurczę, ostry, pyszny, ale ostry.
Pyszny.
Jak ktoś lubi ostro, to
No. To jest, słuchajcie, ten sam ser jako baza, tylko ten jest w tej panierce z tych płatków chili.
A! Woda.
Rewelacyjny.
Ale dobra. Także kochani, test się udał.
Pyszny.
Wędliny wędrują do lodówki, sery też. My będziemy się z wami żegnać.
Jeszcze dzisiaj wpadnie herbatka, ale z tym już nie, bo już dzisiaj było.
<laughs> No, ja też już nie.
Dzisiaj wpadnie z tym.
Ja tylko herbatkę taką mam.
A wam tylko zdradzę, wpadnie z nowego kubeczka.
Sweet Dreams.
A jakiego kubeczka, to zobaczycie już jutro.